Śmieci w Giebni bez nadzoru.
Ja osobiście uważam, że ma to znamiona przestępstwa.
Porządki w Wojewódzkim Inspektoracie Ochrony Środowiska.
Na pewno to nie jest dobra sytuacja dla wszystkich pracowników, bo stracą miejsce pracy.
Nowe możliwości dla pacjentów i lekarzy.
W tej chwili będzie to jedno badanie, czyli jedno znieczulenie albo w ogóle nie będzie znieczulenia.
Rozbudowa Bydgoskiego Szpitala Dziecięcego.
To jest realizacja marzeń, to co rozpoczynamy dzisiaj.
Maryla Rodowicz honorową obywatelką Włocławka.
Włocławek to jest moje dzieciństwo. To są moje czasy szkolne. A takie czasy szkolne pamięta się najbardziej.
Tyle lat przetrwać na scenie to jest naprawdę wyjątkowe.
Artystka w czerwcu spotka się z mieszkańcami. Minęła 18:30. Krystyna Rymaszewska, zapraszam na główne wydanie zbliżeń. Zawiadomienie do prokuratury, tymczasowa likwidacja toruńskiej delegatury i odwołanie zastępczyni Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska. To decyzje wojewody kujawsko-pomorskiego. Powodem są nieprawidłowości, do których miało dochodzić w placówce w Toruniu, także w sprawie nielegalnego składowiska w Giebni.
Decyzja o czasowej likwidacji toruńskiej delegatury Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska to efekt wewnętrznego audytu przeprowadzonego przez WIOŚ oraz kontroli Głównego Inspektora Ochrony Środowiska. Miały one wykazać szereg nieprawidłowości. Najważniejsze zarzuty dotyczą nielegalnie składowanych odpadów w Giebni w powiecie inowrocławskim.
Zrobienie 10 kontroli, a nie rozpoczęcie procedury związanej z wstrzymaniem składowiska, widząc co się dzieje, ja osobiście uważam, że ma to znamiona przestępstwa.
W konsekwencji zapadła decyzja o czasowej likwidacji toruńskiej delegatury WIOŚ. Na razie nie wiadomo, kiedy to nastąpi, ale pracownicy dostali już propozycję pracy poza Toruniem. Dla części z nich to równoznaczne z koniecznością poszukiwań nowego zatrudnienia.
Na pewno to nie jest dobra sytuacja dla wszystkich pracowników, bo stracą miejsce pracy.
Jeżeli my wyjeżdżamy w teren, czasem na długie kontrole, no to jeszcze dojazd z miejsca zamieszkania do miejsca oddalonego o 50 km, czyli do siedziby w Bydgoszczy, plus jeszcze wyjazd kolejny na odległą kontrolę, no to łącznie to są setki kilometrów dziennie w trasie. Myślę, że nikt tego na dłuższą metę nie wytrzyma.
We wtorek wojewoda zawiadomił prokuraturę o podejrzeniu niedopełnienia obowiązków i braku nadzoru przez poprzedniego wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska.
Ten materiał dowodowy, który w wyniku wewnętrznych kontroli jakby posiadamy, wskazuje, że to była osobista decyzja kierownictwa Aby nie wstrzymywać działalności składowiska w Giebni.
Odwołana ze stanowiska została także zastępczyni Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, która tę funkcję sprawowała w czasie, kiedy miało dojść do zaniedbań. Obecnie Urząd Marszałkowski prowadzi działania, które mają doprowadzić do zamknięcia wysypiska.
Aby wszelkie prace poprowadzić w ten sposób, aby zabezpieczyć składowisko przed wpływem na przykład czynników atmosferycznych, czyli zabezpieczyć we wszelki możliwy sposób, aby odpady, które są zgromadzone na składowisku, negatywnie nie oddziaływały na całe środowisko.
Zabezpieczenie składowiska jest obecnie po stronie zarządzającego tym terenem, czyli Przedsiębiorstwa Usług Gminnych w Pakości. Według ustaleń śledczych w nielegalny proceder był zamieszany m.in. kierownik składowiska, który usłyszał zarzut udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Śledztwo dotyczące tego i 20 innych nielegalnych składowisk w kraju prowadzi Centralne Biuro Śledcze Policji, nadzorowane przez Prokuraturę Regionalną w Łodzi. Postawiono 122 osobom ponad 17 tysięcy zarzutów. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Więcej na ten temat w rozmowie dnia. Gościem Katarzyny Ormanowskiej będzie wojewoda kujawsko-pomorski Michał Sztybel. Program o godzinie 19. To kolejny ważny moment dla Wojewódzkiego Szpitala Dziecięcego w Bydgoszczy. Na terenie lecznicy wbito właśnie pierwszą łopatę pod budowę ośrodka diagnostyki narządowej. Z nowoczesnych sali sprzętu medycznego lekarze i pacjenci będą mogli korzystać za 2 lata.
Łopaty poszły w ruch. Na razie symbolicznie, ale za niecałe 2 lata w tym miejscu ma stanąć nowoczesny ośrodek diagnostyki narządowej. Umowę na jego budowę podpisano w kwietniu ubiegłego roku. Prace mają się rozpocząć w tym tygodniu.
To jest realizacja marzeń, to co rozpoczynamy dzisiaj. Myślę, że w ciągu 2 lat popełnimy takie dobro, które będzie później już tylko służyło małym pacjentom.
Do dyspozycji lekarzy i nie tylko małych pacjentów oddane zostaną sale diagnostyczne wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt, m.in. 2 rezonanse magnetyczne. Mają one znacząco skrócić czas oczekiwania na badanie, tym samym kolejki.
W tej chwili musieliśmy wykonywać 2 lub 3 badania, czyli zrobić najpierw rezonans magnetyczny głowy i na przykład rdzenia przedłużonego. A w tej chwili będzie to jedno badanie, czyli jedno znieczulenie, albo w ogóle nie będzie znieczulenia, bo dzieci tam powyżej 5 roku życia będą miały animację, będzie można im puszczać bajki, muzykę relaksacyjną.
W ośrodku znajdą się także pracownia cytometrii, gabinety endoskopii i USG, a także kaplica oraz parking. Powierzchnia użytkowa budynku wyniesie 3,5 tysiąca metrów kwadratowych.
Cztery kondygnacje, jedna podziemna, czyli trzy nadziemne, dwa poziomy garażu, żeby tutaj powiększyć powierzchnię garażową.
I dwa poziomy dla diagnostyki.
Koszt inwestycji to około 83 milionów złotych. Ponad 50 milionów to koszt samej budowy. Pozostała kwota zostanie przeznaczona na wyposażenie ośrodka.
Okazało się, że to, co zaprojektowaliśmy, zbudowaliśmy 10 lat temu, już jest za mało, już nie wystarcza. Spodziewamy się, że łącznie pochłonie ona 80 kilka milionów złotych, z czego aż 85% pochodzi z środków unijnych, 15 milionów to wkład województwa z budżetu województwa kujawsko-pomorskiego.
Przetargi na wyposażenie nowej części Wojewódzkiego Szpitala Dziecięcego mają zostać ogłoszone pod koniec roku. Bydgoszcz, Marcelina Bociek.
W tym roku mija 35 lat od pierwszych w pełni demokratycznych wyborów do organów samorządu terytorialnego. Odrodzenie polskiej samorządności obchodzone jest 27 maja. Z tej okazji w Toruniu na uroczystej sesji Rady Miasta podziękowano tym, którzy tworzyli zalążki samorządu toruńskiego.
Zbigniew Fiderewicz to prawdopodobnie toruński samorządowiec z najdłuższym stażem, który nadal pracuje na rzecz miasta. Wieloletni wiceprezydent jest teraz radnym Torunia. Dobrze pamięta, jak po 1990 roku tworzył się miejski samorząd.
Rozpoczęła się taka praca u podstaw i pierwszą decyzją Rady Miasta Torunia był wybór zarządu miasta, prezydenta miasta Torunia, którym został pan dr Jerzy Wieczorek.
Wybory samorządowe w 1990 roku były pierwszymi wolnymi wyborami w Polsce po II wojnie światowej. Frekwencja wyniosła wówczas ponad 42%.
Tego dnia w oparciu o ustawę z 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Polacy po raz pierwszy od czasów II Rzeczpospolitej odzyskali realny wpływ na sprawy najbliższe ich codziennemu życiu.
25 lat temu ustanowione zostało Święto Samorządu Terytorialnego, obchodzone w rocznicę pierwszych wolnych wyborów samorządowych. Podczas zorganizowanej z tej okazji uroczystej sesji Rady Miasta wręczono srebrne medale za zasługi dla miasta Torunia. Otrzymało je 6 osób, w tym m.in. były prezydent miasta Wojciech Grochowski.
Działania samorządowe, które dziś wspominamy, są ex definicyjnie działaniami grupowymi, w których oczywiście duże znaczenie ma inspiracja, koordynacja i funkcje kontrolne, ale muszą być wykonywane zespołowo.
Patrzymy na nich z podziwem, bo rzeczywiście projektowali nam Toruń dla kolejnych pokoleń, a my jako te kolejne pokolenia przejmujemy tą pałeczkę, biegniemy dalej w sztafecie samorządowej.
W ramach Święta Samorządu Terytorialnego na dziedzińcu Ratusza Miejskiego otworzono wystawę prezentującą 35 lat samorządnego Torunia. Bartosz Stelmasik, TVP3 Bydgoszcz.
Maryla Rodowicz, ikona polskiej muzyki rozrywkowej, została honorowym obywatelem Włocławka. To właśnie w tym mieście artystka spędziła swoje młodzieńcze lata. Chodziła do szkoły, trenowała lekkoatletykę i rozwijała swoje talenty artystyczne. Decyzję o przyznaniu piosenkarce honorowego obywatelstwa Rada Miasta podjęła jednogłośnie.
To był maj, pachniała saska kępa szalonym zielonym bzem.
Niekwestionowana królowa polskiej piosenki, wokalistka, gitarzystka i autorka tekstów. Jej przeboje znają niemal wszyscy, a na koncerty przychodzą tłumy. Wielka kariera Maryli Rodowicz, właściwie Marii Antoniny Rodowicz, zaczęła się we Włocławku.
Włocławek to jest moje dzieciństwo. To są moje czasy szkolne. A takie czasy szkolne pamięta się najbardziej, bo to są pierwsze randki, pierwsze miłości, jakieś pierwsze problemy, pierwsze przyjaźnie.
Do Włocławka przyjechała mając 3 lata. To właśnie tu, przy ulicy 3 Maja 36, Maryla Rodowicz mieszkała, zanim stała się wielką damą estrady.
W jednej ławce z nią siedziałam w podstawówce, bo później poszłyśmy do liceum. Bardzo fajna dziewczyna, bardzo fajna koleżanka, bardzo.
Zdjęcia popularnej piosenkarki znajdują się w kronice szkolnej pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Ziemi Kujawskiej. Ważnym etapem życia artystki była szkoła średnia, w której realizowała również swoje sportowe pasje.
Biegi przełajowe, jak i sztafeta 4 razy 100 metrów. Świetnie sobie radziła, była świetną sportsmenką, miała bardzo dobre wyniki, stąd tak świetnie zdała egzaminy i dostała się na AWF.
Zatęsknisz jeszcze do mych ust.
Pierwsze sceniczne kroki Maryla Rodowicz stawiała jeszcze jako licealistka.
Chodziła do szkoły muzycznej, była niezwykle utalentowana. Tutaj we Włocławku miała pierwsze lekcje gry na gitarze. Wiadomo, no, jako dziecko.
Podczas 18. sesji Rady Miasta włocławscy radni jednogłośnie przyjęli uchwałę, nadając Maryli Rodowicz tytuł honorowego obywatela.
Maryla Rodowicz nigdy nie ukrywała tego, że z Włocławkiem jest silnie związana. Zawsze podkreślała, już nawet nie mieszkając w naszym mieście, że tutaj lubi wracać.
Pamiętamy o niej, że tutaj kształtowała się jej kariera.
Myślę, że to też jest coś, co łączy nas wszystkich, bo wszystkie kluby wypowiedziały się pozytywnie na ten temat.
Decyzja ta cieszy także mieszkańców miasta.
Druga Whitney Houston. No, uważam, że należy jej się. Bardziej niż komukolwiek. Jest kultową artystką.
Nie jedna by chciała być taka jak ona i tyle lat przetrwać na scenie, to jest naprawdę wyjątkowe.
Wsiąść do pociągu
Tytuł zostanie przekazany 29 czerwca podczas Dni Włocławka. Maryla Rodowicz będzie wówczas jedną z najważniejszych gwiazd, która pojawi się na scenie. Włocławek, Joanna Wojnowolska.
Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżeń. Spójrzmy, co jeszcze przed nami. W poszukiwaniu zatrudnienia targi pracy w Bydgoszczy. 1 czerwca wystartuje wyścig o tytuł rowerowej stolicy Polski. Już w niedzielę druga tura wyborów prezydenckich. Polacy zdecydują, kto zasiądzie w Pałacu Prezydenckim na 5 kolejnych lat. Głosowanie to obywatelski obowiązek i przywilej. Liczy się każdy głos.
W niedzielę spotkajmy się wszyscy w lokalach wyborczych z uwagi na to, że podobnie jak w muzyce, tak i w demokracji nasz głos ma ogromne znaczenie. Decydujemy o naszej przyszłości, o tym, jak wygląda nasza codzienność i z uwagi na to warto, abyśmy w niedzielę poświęcili ten czas, miejmy nadzieję słoneczny, na to, żeby spełnić tę obywatelską powinność.
To jest właśnie przejaw demokracji. Mamy realny wpływ na wybór osoby, która będzie nas reprezentowała, a wybory to przecież nie tylko nasz obowiązek, ale nasze prawo i należy z tego prawa skorzystać, aby później nie żałować, aby osoba, która będzie prezydentem, była osobą, która po prostu nas reprezentuje.
Nasza przyszłość w naszych rękach. Dokonajmy wyboru 1 czerwca.
Praca w handlu, administracji publicznej, policji czy nawet stomatologii. Podczas targów pracy w Bydgoszczy osoby z niepełnosprawnościami mogły dzisiaj poszukać nowego zatrudnienia. Można było porozmawiać z pracodawcami, doradcami zawodowymi i poznać obecne trendy na rynku pracy. Z akcji skorzystało prawie 300 niepełnosprawnych osób.
Rejestrator medyczny, asystent stomatologiczny czy technik RTG. Praca czeka na człowieka m.in. w Bydgoszczy i Toruniu.
To jest dla nas nowość z tego względu, że wcześniej nie mieliśmy tutaj do czynienia z osobami niepełnosprawnymi, ale chcielibyśmy, żeby nawiązać współpracę. Poznaliśmy wspaniałych ludzi, więc nie widzę tutaj przeszkód, żeby mogło nam wszystko zagrać.
Oferty dla osób z niepełnosprawnościami ma też Komenda Wojewódzka Policji. Poszukiwani są kandydaci do pracy m.in. na stanowiskach biurowych, pomocniczych czy w ochronie.
Komenda Wojewódzka Policji w Bydgoszczy oferuje pracę również pracownikom cywilnym na etatach w Korpusie Służby Cywilnej i tak zwanych bezmnożnikowych. Także jest to szerokie spektrum stanowisk w różnych wydziałach, z różnymi wymaganiami i one są również dostępne dla osób niepełnosprawnych.
Targi to okazja do poznania wymagań pracodawców i oczekiwań osób poszukujących zatrudnienia, które są w trudniejszej sytuacji niż pełnosprawni kandydaci.
Musimy zrozumieć, że niepełnosprawni nie mają siedzieć w domu, bo To tak destrukcyjnie wpływa na psychikę. Pracodawcy muszą stać się o wiele bardziej otwarci. Muszą zrozumieć, że niepełnosprawni czasami potrafią być naprawdę wspaniałymi pracownikami.
Zaprosiliśmy dzisiaj na ponad 30 stanowisk osoby z niepełnosprawnościami, które mogły poznać pracodawców, skorzystać z porad specjalistów w zakresie rynku pracy, ale też, w co mocno wierzymy, rozpocząć swoją nową ścieżkę zawodową, jak również poszerzyć ją o nowe doświadczenia.
Z danych Powiatowego Urzędu Pracy w Bydgoszczy wynika, że spośród zarejestrowanych osób bezrobotnych prawie 7% stanowią właśnie osoby niepełnosprawne.
To jest taki wskaźnik, który obserwuję od kilku lat, między 6 a 8% ten wskaźnik osób niepełnosprawnych u nas występuje.
Jak informuje Powiatowy Urząd Pracy, obecnie dostępnych jest kilkanaście ofert zatrudnienia dla osób niepełnosprawnych. Wśród nich m.in. doradca klienta, kasjer czy pracownik ochrony. Julia Mann, TVP3 Bydgoszcz.
29 maja to Dzień Weterana Działań poza granicami państwa. To czas refleksji nad poświęceniem oraz wsparciem dla weteranów i ich rodzin. Z tej okazji przed Muzeum Wojsk Lądowych w Bydgoszczy odbyła się uroczystość upamiętniająca żołnierzy uczestniczących w misjach zagranicznych.
Wyjeżdżaliśmy, wiedząc o tym, że w Korei jest wojna koreańsko-amerykańska, bo przekroczyliśmy granicę 6 maja 1953 roku. Asystowałem jako, no powiedzmy, pomocna ręka chirurgom.
Dzisiaj składamy hołd ponad 76 tysiącom weteranów pokojowych misji ONZ, którzy pełniąc służbę ucieleśniają najwyższy ideał człowieczeństwa – pokój.
Kombatanci misji pokojowych ONZ to osoby, które niejednokrotnie, narażając własne życie, pomagali ludziom w najtrudniejszych zakątkach świata, tam, gdzie toczyła się wojna, gasły nadzieje, gdzie trzeba odbudować nie tylko domy, ale i zaufanie.
Już za kilka dni startuje rywalizacja o tytuł rowerowej stolicy Polski. Najlepsi wykręcają w czerwcu nawet kilka tysięcy kilometrów. Każdy może dołączyć do sportowej zabawy, aby zwiększyć szanse swojego miasta lub gminy, także najmłodsi. Przy zespole szkół nr 24 w Bydgoszczy powstało właśnie miasteczko rowerowe, gdzie dzieci mogą uczyć się zasad ruchu drogowego.
W miasteczku rowerowym przy Zespole Szkół nr 24 w Bydgoszczy najmłodsi rowerzyści poznają zasady bezpiecznej jazdy.
Według mnie to jest fajne bardzo, bo można się nauczyć na żywo właśnie różnych znaków drogowych.
Żeby się nauczyć bezpiecznie jeździć. Na przykład jest rondo i przejścia.
Miasteczko rowerowe i bieżnia tartanowa to nowe inwestycje, które będą służyły nie tylko uczniom.
Tutaj na pewno przychodziła z rodzicami i kocham SP40. I na bieżni też będę biegała, bo akurat też lubię rolki i bieganie.
Pomysł powstania miasteczka rowerowego wynikał stąd, że wiemy, że uczniowie szkoły podstawowej zdają egzamin na kartę rowerową. Stąd też element edukacyjny, to po pierwsze w tych najmłodszych klasach, po drugie na pewno umożliwienie też zdawania egzaminu na kartę rowerową właśnie na terenie zespołu szkół nr 24.
A to prosta droga do wzięcia udziału w rywalizacji o tytuł rowerowej stolicy Polski. Konkurs startuje 1 czerwca.
Jest to w tej chwili największa rywalizacja rowerowa w Polsce. Rowerowa Stolica Polski. Projekt, który zrodził się w Biurze Promocji Miasta i Współpracy z Zagranicą 7 lat temu, bo ta edycja jest siódmą edycją.
Wzorem lat poprzednich trzy najlepsze miasta i gminy otrzymają stację naprawy rowerów. Wiemy, że tych stacji już chyba mamy ponad 10.
W zeszłym roku dwaj doświadczeni kolarze pobili rekord Polski. Pokonali łącznie ponad 10 tysięcy kilometrów w ciągu 30 dni, czyli średnio 330 km dziennie.
Ta aplikacja Aktywne Miasta została stworzona nie po to, żeby właśnie takie rekordy bić, jak mi się udało w zeszłym roku, ale po to, żeby jak najwięcej ludzi w Polsce zachęcić do tego, żeby jeździli na rowerze.
Akcja będzie trwała przez cały czerwiec. Aby do niej dołączyć, wystarczy uruchomić w telefonie aplikację Aktywne Miasta, dołączyć do swojego obszaru i zabrać telefon na wycieczkę rowerową. Miłosz Drężek, TVP3 Bydgoszcz.
Zachęcamy do takiej aktywności, do jazdy na rowerze, a teraz sport i informacje z regionu. Mirosław Wysocki, dzień dobry.
Dzień dobry. W 1960 roku w Rzymie zdobyła pierwszy dla Polski medal olimpijski w kajakarstwie. Była związana m.in. z Gwiazdą i Zawiszą Bydgoszcz. Legenda polskiego kajakarstwa Daniela Walkowiak-Lewicka obchodzi 90. urodziny. Kujawsko-Pomorska Rada Olimpijska zorganizowała spotkanie z jubilatką z udziałem sportowców i działaczy.
Trudno mi wyrazić w słowach to moje wzruszenie i aż się jąkam. Dla mnie to jest wielka niespodzianka, no już szalenie duża niespodzianka. Ja już tak poszłam na tą emeryturę i myślałam, że się tam posiedzę ze spokojem, a masz tu los, no.
Więcej o tej uroczystości i inne informacje sportowe po wieczornym wydaniu Zbliżeń.
Mirosław Wysocki, bardzo dziękujemy za te informacje. Zgłębianie tajemnic lasu i rozwijanie pasji do przyrody to główny cel konkursu dla dzieci i młodzieży Las bez tajemnic. Rywalizacja już po raz 16 odbyła się w leśnictwie Grabiny w powiecie brodnickim. Tym razem liczyła się wiedza na temat owadów zapylających.
W tym roku tematem konkursu były zapylacze. Jak co roku Nadleśnictwo Iława przygotowuje pytania. Jest ich 20. 20 pytań dotyczących tematu, ale również takich tematów pobocznych. Zahaczamy też o ochronę przyrody, lokalne pomniki czy inne obiekty poddane ochronie. To się dzieje tutaj w lesie, nie gdzieś w czterech ścianach budynku, szkoły czy jakiegoś innego obiektu. Dzieciaki mają tutaj realny kontakt z przyrodą.
Były obrazki owadów i trzeba było nazwać je. Załóżmy, nie można było po prostu napisać trzmiel, ale załóżmy trzmiel zwyczajny albo szerszeń europejski. Niektóre z nich były takie bardziej podchwytliwe, załóżmy, jakie zwierzęta poza owadami mogą zapylać, ale myślę, że mi w miarę dobrze poszło.
Konkurs Las bez tajemnic, konkurs wiedzy o leśnictwie i łowiectwie. To już jest 16. rok, kiedy spotykamy się w tak cudownych okolicznościach przyrody, jakim jest leśnictwo Grabiny. Każda szkoła przygotowała w skali makro owada, ale właśnie owada zapylającego. Powstały przepiękne prace. Przy okazji wykonywania tych prac dzieci się przecież uczyły. Niezwykłą atrakcją tego dzisiejszego naszego spotkania w terenie był pokaz psów myśliwskich. Fantastycznie zaprezentowane zostały pieski.
A jaka czeka nas pogoda? Czy będzie sprzyjać spacerom? Szczegóły zna Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Upragnione ciepło w końcu dotarło do naszego kraju i naszego regionu, natomiast ten nadchodzący tydzień przyniesie nam pogodę w kratkę. Chwile ze słońcem będą przeplatały się z chmurami i z opadami deszczu. Dziś do końca dnia jeszcze bardzo pogodnie, natomiast jutro, zwłaszcza po południu, front atmosferyczny będzie przemieszczał się nad naszym regionem, więc możemy spodziewać się przelotnych opadów deszczu, a bliżej zachodu naszego województwa mogą wystąpić także lokalne burze. Natomiast na termometrach cały czas bardzo przyjemna temperatura, około 19 stopni. A o szczegółach prognozy pogody opowiem Państwu już za moment. Do zobaczenia.
Teraz to wszystko. Polecam Państwu naszą stronę internetową. Jesteśmy też w mediach społecznościowych, a kolejny serwis o 21:30. Do zobaczenia.